Dzień dobry moi kochani, witajcie w nowym filmie. Dziś witam się z Wami bez makijażu, bo przygotowałam dla Was mój poradnik, jak poprawnie oczyścić sobie twarz plastrami oczyszczającymi na nos, nie tylko na nos, na wszystkie partie ciała, gdzie macie zaskórniki. Czyli jak skutecznie odblokować pory, jak skutecznie wyciągnąć em, właśnie te zaskórniki, które siedzą głównie w strefie T, czyli broda, nos i czoło. Niektórzy mają na policzkach, natomiast ja dzisiaj pokażę Wam moje problematyczne strefy. Pokażę Wam najlepsze plastry oczyszczające, które są dostępne na rynku. Głównie skupię się tutaj na nosie, bo tutaj mam najwięcej rozszerzonych porów. Pokażę Wam moją skórę, pokażę Wam przed, po, czyli to jest taka Biblia, taki mega szczegółowy poradnik, jak przygotować twarz przed nałożeniem plastra, jak nałożyć poprawnie ten plaster, jak go zdjąć poprawnie, tak żeby jak najwięcej e, tych niedobrych składników, tych niedobrych nieprzyjacieli z naszej skóry zostało nam na tym plastrze. Także mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny, bo od tak naprawdę początku em, mojego kanału bardzo często Wam testowałam te plastry. Polecałam Wam e, bardzo fajne plastry, e, odradzałam Wam buble i też e, bardzo często zadawałyście mi pytania, jak poprawnie nałożyć ten plaster, że kupiłyście te plastry, które ja polecam i one nie działają. Tak, bo bardzo dużo uwagi musicie poświęcić temu, żeby skóra była odpowiednio przygotowana i odpowiednio nałożony ten plaster. Także co, przechodzimy do konkretów. Dajcie znać, czy spróbujecie moich sposobów i dajcie znać, jakie plastry Wy na nos polecacie. Także tak, jak widzicie, na twarzy nie mam nic, nie mam żadnego kremu, tak jak wstałam, po prostu skóra jest czysta. No i tak, przed nałożeniem plastra przede wszystkim musimy oczyścić naszą skórę, czyli pozbyć się sebum z twarzy. Ja to robię po prostu żelem lub pianką do mycia, nie używam peelingu. Broń Boże, peelingu nie używamy przed nałożeniem plastra. Ja dzisiaj użyję takiej pianki, to jest pianka Al- Alchemy, pianka delikatna, która po prostu nam oczyści twarz. Krok drugi, tą piankę zmywamy tylko i wyłącznie ciepłą wodą. Dlaczego ciepłą? Ponieważ ciepła woda dobrze wpłynie na nasze pory, czyli one się otworzą, te dziurki, które mamy jakby w naszej skórze, te czarne dziurki, w których znajdują się zaskórniki, musimy je otworzyć tak, żeby ten plaster miał szansę wyjść. I też przed nagraniem filmu zrobiłam Wam po prostu zbliżenia na moją skórę, jak to wygląda u mnie. Jak widzicie, mam bardzo zanieczyszczone pory. Nie ukrywam, że odpuściłam sobie ten plaster wtedy, kiedy powinnam go zrobić, bo ja robię ten plaster dwa razy w tygodniu.
Ale na potrzeby filmu nie zrobiłam go wczoraj, więc te pory są już naprawdę zanieczyszczone. Mm, także zobaczcie, tutaj Wam pokazuję. No i co? Ja lecę umyć sobie do łazienki twarz tą pianką, zmyję ciepłą wodą, no i pokażę Wam, co dalej. Dobra, kochani, twarz już mam zmytą. Teraz przystępujemy do już samego zabiegu. To, co ja robię, to zawsze oddzielam sobie włosy od twarzy, czyli taką zakładam opaskę, wy możecie jakiś czepek czy opaskę taką zwykłą nałożyć. Robię to dlatego, że po prostu włosy mi nie przeszkadzały. Plastry, których dzisiaj będę używać, to są plastry CETTUA. Są to najlepsze plastry moim zdaniem dostępne na rynku. Um, tutaj jak widzicie mam plastry z węglem i one są tylko do nosa, a tutaj mam um, już plastry bez węgla z samym, z samym oczarem wir-, wirginijskim, trudne słowo, i one są już do wszystkich partii um, twarzy, czyli do nosa, do, na czoło i na brodę. Są to plastry stuprocentowo koreańskie i takie plastry najbardziej Wam polecam. Ja te plastry, słuchajcie, używam już, żeby Wam nie skłamać, od trzech lat, więc są to plastry, które kupuję non-stop od trzech lat. Wiadomo, pojawiały się też inne plastry w mojej kosmetyczce, głównie pod kątem filmów, testów, żeby dla Was je testować, ale powiem Wam, że tak dobrych plastrów nie miałam i często mnie pytacie, gdzie one są dostępne. Te plastry są dostępne tak naprawdę wszędzie. Stacjonarnie w Rossmannie, w Naturze, w Hebe, w Super-Pharm, także wszystkie drogerie. No i oczywiście w internecie, także polujcie. I dzisiaj chciałam na nos nałożyć te plastry z węglem, dlatego że wydaje mi się, że są bardziej skuteczne niż te bez węgla. Także tak, twarz mam zmytą, mam em, ciepłą wodą, tak jak już Wam wcześniej mówiłam. I teraz kolejny krok to jest oczywiście nałożenie tego plastra. E, I oczywiście, e, co ważne, to pewnie już wiecie, jeśli używałyście plastrów, plastry zawsze nakładacie na mokrą, zwilżoną partię twarzy. Więc ja sobie tutaj, słuchajcie, przygotowałam miseczkę, jako że mam spartańskie warunki, nie mam tutaj zlewu przed sobą, bo nagrywam dla Was w pokoju, e, to tutaj mam miseczkę z wodą i zwilżę sobie nos. Pod spodem mam ręcznik, żeby zaraz się nie pochlapać, ale chcę Wam wszystko dokładnie pokazać. Teraz kolejny ważny krok to jest dociśnięcie odpowiednio tego plastra do skóry. I ja tutaj chciałam Wam zaznaczyć, żebyście się skupili na tych zagłębieniach w nosie, ponieważ tutaj najczęściej gnieżdżą się zaskórniki. Czekajcie, bo jestem po prostu cała mokra, muszę się <laughs> powycierać. Ok, dociskamy.
No i plaster mamy założony. I zostały nam plastry jeszcze do nałożenia na brodę. Ja tutaj na czoło nie będę nakładać, bo nie mam jakichś problemów z zaskórnikami, także nie ma sensu. Ale na brodzie mam tutaj sporo, też Wam pokazywałam w przebitkach, więc tutaj otwieramy plaster na brodę i zobaczcie, on już jest troszeczkę w innym kształcie. Będziemy go nakładać tak. Więc to samo, zwilżamy wodą brodę i nakładamy. No dobra, plastry mamy nałożone, to teraz nie zostało nam nic innego jak czekać po prostu od dziesięciu do piętnastu minut, w zależności od tego, jak ten plaster będzie twardy. On musi być taki twardy jak taka skorupa. Wtedy jest znak, że możemy zacząć odrywać te plastry. One teraz delikatnie łączą się z tymi składnikami, z wodą i z naszymi porami, więc musimy im dać trochę czasu. Więc kochani, ja idę poczytać książkę, no i przychodzę do Was za piętnaście minut. No dobra, kochani, minęło już piętnaście minut. Wydaje mi się, że plaster jest już gotowy do zdjęcia. Tutaj jest twardy, na nosie również. Więc to, co jest ważne, zdejmujemy plaster, chwytając za dwa brzegi, czyli nie e, zrywamy plastra od brzegu do brzegu, tylko jakby ciągniemy za dwa i odrywamy do środka, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Więc tutaj e, chwytamy za dwa końce i odrywamy. Jest to bardzo ważne, ponieważ wtedy em, jakby mamy większą siłę, z większą siłą działamy na właśnie na te zaskórniki. Ok, tutaj mam plaster oderwany, pewnie mam czarny nos, bo trochę tego węgla zostało i to samo odrywamy z brody. Ok, ja już widzę, co tutaj się znajduje. Znajduje się po prostu wszystko, więc zaraz Wam to pokażę na zbliżeniach. I tak naprawdę dopiero po chwili od zerwania plastrów skóra staje się zaczerwieniona, bo niestety działaliśmy siłą na nią, więc ona będzie chwilę jeszcze zaczerwieniona. Musicie dać tak z pół godziny jej, żeby ona na spokojnie mogła dojść do siebie po tym zabiegu. No i tutaj te okolice są bardzo gładkie. Ja Wam się to postaram pokazać teraz na zbliżeniu, takie jak Wam robiłam sprzed zabiegu. I jak widzicie, no naprawdę widać różnicę i już te pory nie są takie czarne, nie są rozszerzone, są bardzo, jest bardzo gładki ten nos, broda też jest oczyszczona, więc naprawdę słuchajcie, ten zabieg jest skuteczny i polecam go robić dwa razy w tygodniu, nie więcej, bo on, tak jak już Wam mówiłam, bardzo podrażnia skórę. No i y, oczywiście taki zabieg wpływa na to, że Wasz makijaż się będzie lepiej trzymał, Wasz makijaż będzie lepiej wyglądał.
No i Wasza skóra będzie zdrowsza. Także te plastry CETTUA polecam Wam z całego serca. Dajcie mi znać, czy ten film był dla Was przydatny i jakie są Wasze sposoby na ten zabieg, jak Wy je wykonujecie, no i jakie są Wasze oczywiście ulubione plastry. Także piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekawa i dajcie mi znać, czy chcecie więcej takich filmów poradnikowych. Ja na swoim przykładzie pokazuję Wam, co się u mnie sprawdza, jakie metody są najlepsze, najskuteczne, najskuteczniejsze dla mnie. Także co, łapki w górę, bądźcie ze mną na bieżąco z filmami i subskrybujcie mój kanał. Buziaki, trzymajcie się ciepło, pa pa!